Witamy wszystkich Państwa na szóstej edycji Lwóweckiego Targu Rolnego. Wspólnie z Rybną Chatą, Dom Cukiernika oraz naturalnie z gminą Lwówek Śląski przy współpracy z panem burmistrzem Dawidem Kobiałką. Mamy dzisiaj naprawdę bardzo dużo wystawców i szykujemy bardzo dużo atrakcji. Między innymi warsztaty z pasieki pod akacjami. Pani Ania będzie uczyła dzieci robić różnego rodzaju świece. Mamy pyszne ryby z rybnej chaty, mamy pyszne chlebki, sery, ceramikę bolesławiecką, no i oczywiście nasz regionalny produkt Lwówecki Browar.
Na Lwóweckim Targu Rolnym można było znaleźć m.in.
Witam serdecznie. Nazywam się Genowefa Tejman. Wytwarzam syropy ziołowe. Zdrowe, smaczne. Jestem we Lwówku drugi raz. Na Facebooku można mnie znaleźć na stronie Syropy Ziołowe GT. I zapraszamy na lwówecki rynek rolny, targ rolny. W przyszłym miesiącu też będziemy.
Witam Państwa, tu jest pasieka pod akacjami z Olszyny Lubańskiej. Specjalizujemy się w miodach. Oprócz tego są produkty miodopochodne, tak jak świece z wosku, pyłek pszczeli, pierzga, propolis. W każdej jednej edycji żeśmy brali udział. To jest bardzo piękna impreza. Bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam wszystkich na każdą jedną edycję.
Witam serdecznie, zapraszam na moje stoisko z sokami. Mam tutaj soki z ekologicznego sadu BioJabłko, jak i również mam soki z EcoAr, czyli wyroby z aronii. Są to soki czysta aronia. Jest to aronia również zmieszana z rokitnikiem. Mam aronię z rokitnikiem też dosładzaną miodem. Mam syrop z pigwowca japońskiego, syrop wiśniowy, syrop z aronii i maliny, jak i również czystą malinę lekko miąższowa. Bardzo fajnie się sprawuje w deserach jako dodatek. I produkty są wszystkie pochodzenia ekologicznego. Jest to plantacja, jak i również wyroby z certyfikatem ekologicznym i serdecznie zapraszam na nasze stoisko.
Podczas tej edycji Lwóweckiego Targu mogliśmy posłuchać piosenkę w wykonaniu młodych harcerzy.
Znałeś nas, ty nie znałeś nas. Połączył nas krzyż, połączył nas krzyż, a rozdzielił.
Witam serdecznie wszystkich, Skrucha Jacek z tej strony. Jestem współorganizatorem Lwóweckiego Targu Rolnego oraz właścicielem restauracji Rybna Chata, jak i gospodarstwa rybackiego Skrucha. Pogoda nam pozwoliła, żeby ten targ również był udany jak zwykle. Mamy dzisiaj bardzo dużo wystawców gminy i nawet spoza gminy. Cieszymy się, nasz Lwówecki Targ Rolny rośnie w siłę. Mam nadzieję, że w liczniejszym gronie spotykamy się za miesiąc. Także zapraszam jeszcze raz wszystkich Was do Lwówka Śląskiego. Dziękuję bardzo.